Hej, hej, siemanko, witajcie. Z tej strony Broda. Chciałem wam dzisiaj przedstawić, jak wygląda P V P w grze Neverwinter Online. Jest ona na zasadzie Capture the Point, czyli po prostu przejmujemy punkty. Jak widzicie, tutaj na mapie mamy trzy punkty. Która drużyna będzie po prostu trzymała dłużej te punkty, wygra. Oj, oj. Jak na chwilę obecną są dwie mapy P V P i obie są właśnie dostępne w, w Capture the Point. Kurczę, muszę zmienić skilla. Mam P V E skille, więc to zajmie. A nasi wrogowie przez ten czas pewnie przejmą nasze punkty, no ale cóż, tak musi być nieraz. Dobra, jesteśmy gotowi. Jak widzicie, można mieć około trzech encounterów, dwóch skill na myszkę i... Dobra, może skupmy się na grze, bo w końcu chcielibyśmy też coś wygrać. O, tutaj mamy Warriora. Gra to jest taki non-target, jak widzicie, z tą jednak, że nie możemy się ruszać yy, ski-, używając skilli. Co mnie trochę, nie powiem, że nie denerwuje, ale cóż, lepszy taki non-target niż żaden. Co do skilli, to tutaj mamy naszą umiejętności encounterowskie, czyli takie najmocniejsze skille. Tu mamy umiejętności pasywne, tu mamy umiejętności na myszkę, czyli takie po prostu, które używa się szybko, i tu mamy daily, które używa się po wymaksowaniu tego paska. Kurczę, ale dostajemy w dupę naprawdę. Masakrycznie to wygląda. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Przejdźmy, może tutaj mamy co? Rogala. No to skas-, spróbujmy go skasować. Że tak to powiem. Albo tak to nazwę. A, czy mamy dwa punkty i tak, więc nie jest źle. Oni trzymają środek, my przejmujemy pozostałe. Spróbujmy skasować tego Rogala, może. Może się uda tym razem. Nie, to był Warrior, przepraszam.
Kurczę, nie mogę się przyzwyczaić do tego, że po tej stronie mam tarczę na sobie. Ale luz, damy radę. Powoli do przodu, jak to mówią. Dobra, jeden zabity. Jej, mamy pierwszego killa. Użyjmy tarczy, bo już nam się kończy. Podnieśmy sobie tanka i walnijmy w niego kulą lodu. I zginął. Pięknie. Warrior. Użyjmy na niego doty. I mistrz. Aha, chodź tu. Nie ma bicia healera. Nie będziesz pluł healerowi w twarz. Tak jest, pięknie. Koksamy dalej. O, healer się pojawił. A propos healerów. Pyk. Mysiu, pysiu, chodź, chodź do wuj. I healer leży, ładnie to zrobiliśmy, ładnie, bardzo ładnie bym powiedział. Gin, gin. Teraz rzucamy się na tanka. Spójrzmy, jak on pa-, oj. Ech. Padł w nas asasinek. No ale to nic. Długo i tak nie pożyje sobie chłopak, na to wychodzi. Tank padł. Zabijmy go pięknie tutaj. Mamy healera. Pyk. Do widzenia, padnie od doty. Jest ok. No, po początkowym failu myślałem, że będzie gorzej, jednak okazuje się, że team naprawdę się w miarę sprawdza. Ulecz go, mistrzu, ulecz. Uuu, ale tu mamy spam ich troszkę jest. Tak, wycofajmy się do tyłu, asasina mamy na plecach. Silence dostanę się w tym momencie. Uuu, dwóch asasinów się na mnie rzuciło, niedobrze, niedobrze. Wycofujemy się, wycofujemy się. Kurczę, heal by się przydał. Healer, jakiś healer, konkretny healer. Gin. O. Panie assassin. Healer, no, o Jezu, dwóch. To nie, nie wygląda to zbyt dobrze. Mam dobrego heala. Ach, nie udało się. Ale pierwszy zgon. Po takim czasie myślę, że nie jest źle.
Your team dominates.
Chodź tu, as, panie asasynku. Dobra, padnie od dotki, idziemy sobie go dobić. Jak widzicie, wrogów trzeba dobi-, dobijać jeszcze coś na zasadzie Guild Warsa dwójki. Bo jeżeli nie dobijemy tego, on może sobie wstać lub zostać podniesiony przez, yy, przez kogoś z swojej drużyny.
Dobra, użyjmy doty, padnie ładnie. Padł. Jest dobrze. Tank, a pada jak szmata. A przed chwilą jak, jak to pokazywał, że potrzebują trzech do, na jednego, żeby go zabić. No kurczę, no wiadomo, to jest tank, tak? Nikt go nie zabije w ciągu sekundy. Uuu, przyjęli nam punkt na plecach. Cofnijmy się lepiej. Nakłoń, nakłoń. Spójrzmy, kogo my tutaj mamy ciekawego. Aha, czyli mamy po prostu Wizarda. Wizard na Wizarda, okej. Dota, od Doty padniesz. Do widzenia, było miło cię poznać. E, musimy przejąć ten punkt, tak, bo jest czerwony, no dobrze, no. Postójmy, poczekajmy. Użyjmy tarczy na sobie, a healer niech sobie idzie na środek. A nie, to mamy tak, w swoim teamie mamy dwóch magów, e, Rogala i healera. No szybciej, szybciej przejmuj, przejdźmy punkt. Lecimy na środeczek. Pobawić się. Co my tu mamy na środku? Jakaś mała sieczka. O, tu jest miły pan Warrior, dzień dobry. Chciałem pana przywitać, jak się pan czuje? Parę dotek pan dostał na plecy. Ktoś padł, to chyba ktoś od nas? Tak, ktoś od nas. Kurczę, teraz będzie ciężko. Nikt nie ma doty, nikt nie ma żadnego porządnego A O E w tym momencie. My się znów atakujemy dwóch. O Boże, jak ja to kocham, jak mam asasynów na sobie. No i po co ci to było? Po co, mistrzu? Tanka sobie zostawmy. O, a tu mamy Warriora. Dzień dobry, panie Warriorze. Miło było pana poznać. Ups, tu spadnie, zaraz tam spadnie. O, i spadł. Kurczę, ten heal ma ostry naprawdę hit, trzeba go sfokusować. Dobra, padł. Jest dobrze, jest dobrze. Heal padł. Dobity. Super. Teraz czas na tanka. Masz tu dwie dotki i żegnaj się z życiem. Podnosimy cię i dobra, jednego mniej. Jak to ładnie brzmi. Nie będziesz bił maga. Pamiętaj, asasynku. Dobra, padł. Nie wiem, po co oni się pchają na tamten punkt. No, to jest totalnie bez sensu. No ale cóż, i tak bywa.
Ach, tutaj idzie asasyn, jak widzicie, przed chwilą zniknął. Jestem ciekaw, kogo zaatakuje, mnie czy, czy, czy tego drugiego maga. Tylko nie wiem, po co oni tam chodzą. O Jezu, przyjmują nam na plecach. Cofnijmy się, cofnijmy się. Kurczę, nie zdążymy. No. Ale właśnie to, że asasyni mogą sobie tak przejść. To był healer. Użyjemy na nim dotki. O nie, nie, panie asasyn, pan, pan mnie nie zaatakuje. A jednak ruszył za mną. No nic, zobaczmy. Ja też mam healera i co, i co, i co powiesz na to teraz? Ty już nie masz healera, właśnie go w tym momencie straciłeś. Ale masz drugiego asasyna, czy to jest ten sam, ten sam? Okej, nie, drugi. Dobra. Z dwoma asasynami może być ciężko, że tak to ujmę. Się naspamują we mnie. O, jeszcze warrior do tego doszedł, jeszcze tego mi brakowało. Mhm. Dobra, powoli, powoli może się uda. Podnosimy. Ale jak widzicie, nawet dwóch asasynów nie jest w stanie mnie zabić. Więc nieźle. Uciekamy warriorowi, uciekamy, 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 uciekamy. Ech, znów asasyn na mnie. Kurde, no, kocham to. Jest, zginął. Fuh. Ledwo co. O Jezu, i znów następny. Ja wiem, że mam low H P, ale to nie znaczy, że mnie można aż tak atakować. Brzydko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co, taki ostry byłeś? Taki ostry? A, i zniknął. I tak cię dorwę. Ach, jest, udało się. Uff! To był hit. Jak widzicie, on chciał pójść tutaj, bo tu na górze znajduje się potek. Znaczy znajdował się, widocznie został zużyty przez kogoś już. Ja sobie pójdę po drugiego potka. A co mi tam? Szybko, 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 żeby tego go nikt nie przejął. Dobra, mamy pocionka. Jak wyglądają punkty, spójrzmy na to. Tu mamy przyjęty. Aha, nasz punkt jest przyjęty, czyli idziemy na ich. Więc to będziemy ich może w tym momencie.
No niestety, katarek mały. No, teraz mamy walkę z tankiem. Zobaczymy, jak się nasz tank spisze tutaj. Ciekawi. Bardzo mnie to ciekawi. O Jezu, doszedł do tego Warrior. I jeszcze Assassin. Nie, nie, no musimy się stąd wycofać, bo to, stąd tego na pewno nie przeżyjemy. Dwóch to jeszcze, ale trzech to już jest. Wybaczcie, ale za dużo. Panie, szybko, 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 uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Ach, musimy zmienić sobie pasywkę, bo to nam totalnie jest useless, niepotrzebna. Zmieńmy na to. Bo mieliśmy, że A O E, my nie używamy w tym, w tym buidzie A O E, więc... Ja nawet tego nie zauważyłem. Kurczę, ale tu jest spam? No tak, na kogo oni mogli się rzucić? Oczywiście, że tylko i wyłącznie na mnie. Jupi. Bo tego to my raczej nie przeżyjemy. Mam trzech na plecach. Chociaż może dobry heal. G G. Tak się niszczy healerów. Właśnie to jest najważniejsze, żeby zniszczyć przeciwnika heala, a później to już zajdzie. Dotka najlepsza właśnie jest dla tanków. Nawet jak włączy blok, to i tak w niego wchodzi. I to jest to, co lub-, mi się lubi najbardziej, tak? Ach, heal. Muszę dostać heala. Heal, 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 panie healerze. Tutaj. Dotka. I żegnamy pana. Okej. Heal by mi się przydał. Kurczę, mamy wszystkie trzy punkty. Już chyba zrezygnowali chłopaki z gry. E, jeszcze tutaj jest. Gdzie mnie bijesz tutaj? Nie wolno to. Chodź tu, chodź tu. Oj. Jak nam przykro, że pan zginął w tym momencie. No cóż. Zacznijmy może teraz z tej strony, co tutaj. Oj, oj, ale tutaj nas zaspamują chyba, ale to nic. Wchodzimy jak masełko. Piękne hity dostajesz. Tank oczywiście dotka, żeby nie mógł tego zblokować. Cały czas damage. Podnosimy stun, chill. I do widzenia, panie tanku, w tym momencie. Lecimy dalej. Warrior.
Ucieka. Oj, pod swój spawn uciekasz. Oj, oj, jak mi to szkoda. Przejmuje nam środek, no ale myślę, że spokojnie to wytrzymamy sobie na light. Od samej dotki już asasynek nam padnie, więc spokojnie, już możemy zająć się następnym. Jeden strzał, drugi strzał. To jest właśnie moc Control Wizardów.
Your team, your team is about to win.
W teamie trzech Control Wizardów robi sieczkę taką, że to jest masakra. Tutaj chcą przejąć na punkt, więc się cofnijmy. Wystarczy nam już jeden punkt do wygrania. Więc polećmy sobie, pomóżmy z tym punktem. Dzień dobry. Do widzenia. No. I to na tyle. Jak na razie pełno punktów. Ale ten gościu ma buffów na sobie. Uhu. To mi się podobało. Naprawdę świetnie, full buffów ma. Podnieśmy C C K. Pyk, dotkę. Do widzenia, panie healerze. Tank. Chill na tanka. Assassin chce nas zaatakować, jak widzicie. Podnosimy. Dotka. I już musi uciekać w tym momencie. Tank samotny, nie wiem po co tu stoi. A, koniec Battlegrounda, wygraliśmy. Pierwsze miejsce osiemnaście do jednego. O Boże, jak ładnie mi poszło. Dostałem budki, ale nie na swojej kasy, ale niebieskie. No cóż, a sobie print screena trzeba zrobić. Jak tak widzicie, właśnie wyglądają Battlegroundy w Neverwinterze. To było akurat na czterdziestym dziewiątym, teraz zdobyłem level pięćdziesiąty. Także do następnego razu. Myślę, że już pokażę wam Battleground na max levelu trzysta sześćdziesiąt. Trzymajcie się. Na razie.